No i witam Was w akcji słoma. Tam koło ogródka te pole nasze skoszone, pszenica co była, spresowaliśmy. Wynająłem pana, spresował nam w kostki i pozbieramy w takim starym polskim stylu, jak to tu u nas bywa. Takim oto sprzętem fajnym. Troszkę się rozłazi tu i ówdzie, no ale 30 ostatnio trochę porobiłem. Światło pozakładałem LEDowe tutaj. Tu mocowanie mi potem pękło, to też pospawałem, już robiłem jak się należy. No i zrobiłem tak, jak żeście mówili, na razie oryginalnie. Tutaj ten przód, jeżeli piłki, dodałem dodatkowo imbusa. Przewierciłem jako drugi klin. Także zobaczymy, ile wytrzyma. Przesmarowany, umyty, można ruszyć do roboty. Później timelapsa włączę. Teraz pokażę trochę, jak pobiegam. Znowu rękawic nie wziąłem. Ale co zrobić? Kierowcy nie mamy. Widły jedne złamane. Drugie jakieś byle jakie. Ale coś jest, zobaczymy, jak to będzie szło. Dużo nie ma. Pół hektara. Trójeczka. Zobaczymy, może czwóreczką pójdzie. Stare dobre czasy. Ostatnim razem jak zbierałem słomę, to taki prytek mały byłem, to tylko podjeżdżałem. Akurat ciągnik umyty. Ładnie wygląda. Muszę zdalne sterowanie zrobić. Ale chyba zbieżność kiepsko ustawiona, bo coś na prawo ściąga. A na lewo też, to jednak nie. Pogoda sprzyja. Słoneczko daje. Jest sprzęt. To trzeba wykorzystać. O.
Jest. A? Jak rzadko snopków to idzie czwórką, ale jak więcej to już można się zmęczyć. A już świnki można trzymać będzie, nie? No a dla kogo? Mogą... Jak chcę jeszcze jakiś ten parzystokopytne do koszenia trawy. No. Kable się coś poobrywały. Spróbujmy tą czwórką. Dalej. No i dobra, po akcji. I tak zajęły 2 dni, to prawda nie całe, bo to troszeczkę tylko. Ale zrobione raz, dwa, trochę słomy jest, zawsze trochę do ogrodu. Czy tam może na jakieś zwierzątka się przyda, niech będzie. Dzięki za uwagę, zapraszam do komentowania, subskrybowania i wszystko. Dzięki, cześć.